Strzała Tulo, witam wszystkich widzów Kolby. Dzisiaj jestem z Maćkiem. Cześć Maciek.
Cześć.
Na naszej zaprzyjaźnionej strzelnicy w Sławkowie i będziemy dla Was robić kolejny test, eksperyment. Sprawdzimy, jak ma się rzeczywistość do filmów. Na pewno większość z Was widziała taki film jak Szeregowiec Ryan. Tam była taka scena, pojedynek dwóch snajperów. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale to był pojedynek, Maciek, czy pojedynek?
Tak, pojedynek. No, na początku ten snajper niemiecki postrzelił żołnierza amerykańskiego, no i potem zaczął się pojedynek. Tak naprawdę.
Dokładnie. Scena polegała na tym, że amerykański żołnierz strzelił do tego niemieckiego, kula przeszła przez obiektyw, wyszła okularem, trafiła Niemca, wyeliminowała go. No teraz pytanie, czy coś takiego jest możliwe? Tam było czterysta yard, czterysta pięćdziesiąt.
czterysta pięćdziesiąt yardów, czyli to jest około tam czterysta chyba dwadzieścia metrów, plus minus.
Czyli bardzo duży dystans generalnie.
Duży dystans, no do wykonania takie no jest możliwe, ale tam dużo naprawdę trzeba by mieć i umiejętności, i, i, i farta, szczerze mówiąc, żeby, żeby tak idealnie to przeszło.
No właśnie. I teraz nie wiem, czy widzieliście, ale Mythbusters, tak? Czy oni się tak nazywają?
Tak, tak, pogromcy mitów.
Dokładnie. Też próbowali odtworzyć tą scenę, ale oni to robili z kilku metrów.
Tak, dokładnie, chyba przyło-, prawie, że jest przyłożenie, nie? Ten karabin położyli obok, e, obok, e, obok lunety i...
Dokładnie. Więc według mnie to sorry, ale to się tak trochę nijak ma do w ogóle odtworzenia tej, tej sceny. Takie przyłożenie, nic nam to tak naprawdę nie mówi. Oni to przebili, w rezultacie to przebili, ale też na początku mieli jakieś problemy z tym.
No dokładnie, chyba za którymś razem mi to przeszło, w końcu to koniec końców obalili, że to niemożliwe, wiesz, zobaczymy, nie?
Zobaczymy. I teraz pytanie, Maciek, do ciebie. Czym dysponujemy, żeby podjąć się tego testu?
Wiesz co, zabrałem mój karabin Bergara B czternaście H M R w kalibrze sześć i pół Creedmoor. Co prawda w filmie ten amerykański snajper, on tam chyba się Jackson nazywał, strzelał ze Springfielda model tysiąc dziewięćset trzy w wersji A cztery z kalibru trzydzieści zero sześć. No tu mamy sześć i pół Creedmoor, czyli jest to około trzydzieści procent albo nawet więcej słabszy kaliber. Ale weźmy pod uwagę, że on strzelał z czterystu pięćdziesięciu yardów. No, a my będziemy strzelać ze stu metrów, także wiesz, ta energia powinna jakoś tam się nałożyć, powinna być bliska siebie. Zobaczymy, czy jest to w ogóle możliwe, czy jest to wykonalne. No, sam jestem bardzo ciekaw.
Jaką prędkość początkową ma ta Bergara?
Na tej lufie, na tym pocisku to powinno być około osiemset trzydzieści metrów na sekundę, gdzie trzydzieści zero sześć w tamtym, w tamtym okresie był słabszy od, od tego, co jest teraz. Też miał około prędkość lotową około osiemset czterdzieści do osiemset pięćdziesiąt, w zależności od masy pocisku. Sama energia, e, sama energia wylotowa, e, energia na wylocie lufy w trzydzieści zero sześć w tamtych czasach to było około trzy tysiące sześćset jouli.
Tutaj mamy trzy tysiące dwieście jouli, plus minus.
Czyli generalnie porównywalnie.
Porównywalnie, wiesz, jeżeli weźmiemy pod uwagę ten dystans, tu jest mniejszy, tam jest większy, no to myślę, że to będzie praktycznie, praktycznie jedno.
To nam się zrówna. To dobrze, bo to jest, chcemy spróbować odtworzyć tą scenę i zobaczyć, czy w ogóle to ma sens i czy to, co pokazali nam w filmie, jak ma się to w ogóle do rzeczywistości. Także próbujemy odtworzyć te warunki, jakie były wtedy. Dobrze, a powiedz, masz świetny celownik, wypasiony, wielki, co to jest?
A to jest Vortex Razor e, trzeciej generacji od sześciu do trzydziestu sześciu. No taki typowy do, do long range'a sprzęt.
Do long range'a. I konkretny, jakiś konkretny montaż to jest y, Audere?
Montaż Audere, to jest model Adversus, e, no również oczywiście o średnicy trzydzieści cztery, tak jak jest tubus lunety, szyna minus dwadzieścia mała, bipod firmy Audere również. Także myślę, że jakoś tam, jakoś to ogarnie.
Bardzo fajny setup, taki typowo long range'owy. A w ogóle powiedz, Maciek, jak tam twoje zawody, jak tam rezultaty? Jedziesz gdzieś teraz, byłeś?
Yy, wiesz co, byłem w Orzyszu. Jak te pierwszy dystans, czyli trzysta i osiemset poszły mi bardzo dobrze, to niestety na sześćset metrów yy, pomyliłem się w ogóle w nastawach i gdzieś byłem w dole tarczy. Grupa była fajna, no ale co z tego, jak, jak zupełnie, <laughs> zupełnie to nie o to chodzi. Yy, gdzie jadę następny? No chyba do Drawska, czyli na Long Range Eurocup, tak, tak to się nazywa.
Mhm. No to powodzenia.
Dzięki.
Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Może pokażemy wam, do czego będziemy strzelać, yy, bo to od tego zacznijmy. No dobrze, jesteśmy tutaj przy kulochwycie. Oto nasz cel, ale zanim y, przejdę do omówienia, jak to było w filmie? Tam miał, y, Niemiec miał Mausera i jakiś taki...
Niemiec miał Mausera i chyba Zeissa, no bo wtedy Zeissy montowali na Mauserach.
Dokładnie, taki...
Wiesz co, gabarytowo bardzo zbliżona luneta.
Mhm.
Może jakby nie średnica obiektywu, ale, ale jej, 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 jej cała długość. Tak, więc no, staraliśmy się dobrać coś odpowiedniego.
Długość, właśnie.
Czyli co my tu mamy? Mamy Vortexa, Crossfire'a, Hawk Hunter od trzech do dwunastu na obiektywie pięćdziesiąt sześć.
Maciek, powiedz nam w ogóle, jak jest zbudowana luneta? Mamy celownik optyczny, luneta, jak zwał, tak zwał. Yy, I teraz tak, jak to jest w ogóle w środku zbudowane, przez co, żebyśmy uświadomili naszym widzom, przez co ten pocisk musi przejść w ogóle, żeby dostać się do głowy Niemca?
Wiesz co, musi przejść na pewno przez pierwszą warstwę soczewek i drugą warstwę soczewek. Po drodze minąć cały układ, który, yy, który pozwala nam na korekcję elewacji.
Czyli mamy szkło, grube szkło dosyć, tak? Ciekawe w ogóle, jak wyglądało to szkło w Zeissie, tamtym Zeissie z drugiej wojny światowej, ale mówisz, że to był generalnie podobny rozstaw gabarytowo.
Wiesz co, gabarytowo, na długość, długość była podobna, może nawet ta luneta była troszkę dłuższa, ale wiesz, fizyki nie oszukasz, więc yy, taka sama ilość szkieł jest, jest w środku. Mhm. Czy są grubsze, czy są cieńsze, układ był, był bardzo podobny, nie?
A w tym układzie regulacji jest, są jakieś, nie wiem, blokady, które mogłyby zatrzymać tą, ten pocisk, czy... czy...
Wiesz co, to działa na zasadzie wkręcania, wykręcania śruby. Wkręcamy, przeko-, prze, prze, zmieniamy kąt y, ułożenia soczewek, Czy to w pionie, czy w poziomie, więc y, pracują tam śruby.
Okej, dalej mamy kolejne soczewki.
Tak, tam mamy kolejne soczewki, pokrętło, które reguluje odległość od jednych do drugich.
Ale to pokrętło też wpływa gdzieś tam na blokadę, czy nie? Czy to jest tylko...
Wiesz co, nie, one tam tylko raczej po gwincie je odsuwa i, i, i przysuwa do siebie, więc jakoś tam myślę, że nie będzie miało.
Okej. No i ostatni okular, y, soczewka okularu.
Tak, z korekcją dioptrii, także
No, czyli powiem wam, że ma ten pocisk co pokonywać, żeby dostać się w ogóle do celu.
no jest, jest trochę tych soczewek. Yy, wiesz, po drodze on tak naprawdę może równie dobrze zmienić zupełnie trajektorię i wylecieć gdzieś bokiem.
Tak.
Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie, szczerze mówiąc.
Tutaj mamy, nie wiem, tam było też chyba średnica tubusa dwadzieścia pięć i cztery, na pewno raczej nie trzydziestka. Nie wydaje mi się.
No, raczej wtedy montowali calowe, ale powiem ci, że wiesz, na warunki amerykańskie, no to oni używali calowych. Nie jestem pewien, czy, czy Zeiss nie miał już trzydziestek wtedy.
Aha.
Więc jest całkiem prawdopodobne.
No to będziesz miał, będziesz miał trochę trudniej, bo tutaj jest dwadzieścia pięć i cztery, calówka.
To jest, e, chyba nie.
A nie, czy... Tu...
Nie, to jest, to jest trzydziestka.
Tak, to jest...
To jest trzydziestka.
Czyli naprawdę też jest zbliżone. To wszystko zadbałeś o to, żebyśmy mieli maksymalny realizm. Bardzo fajnie. No i teraz tak, słuchajcie. Musimy jakoś fajnie zamontować e, ten celownik do tego e, arbuza, żeby nam tutaj nic nie latało.
No pamiętajmy, że wiesz, ten żołnierz trzymał ten karabin, więc to też było wszystko stabilne. To ta luneta nie może być jakokolwiek postawiona, gdzie ona by dostała i by sobie poleciała. Też musimy to wszystko połączyć tak, tak. W miarę faktycznie podobnie, jakby to było, no może nie jak karabin, ale wiesz, wszystko, wszystko w miarę stabilnie.
Bo w momencie, kiedy na przykład e, źle go trafimy, on może tak. podskoczyć i wtedy wyjdzie.
Ja myślę, że on od razu drgnie, jak, jak tylko dostanie, od razu tam coś się stanie, więc musimy to zabezpieczyć jak najbardziej, jak najbardziej możemy, nie?
A jak myślisz, to wiadomo, że mamy coś takiego jak eye relief, czyli odstęp od oka. Mhm. No i tutaj jakby arbuz patrzy nam dokładnie, wiesz, czy, mhm. czy to jest ok, prawidłowe, czy powinniśmy to odsunąć?
I ja myślę, że to nie ma akurat na tyle znaczenia, bo e, to, że my go odsuniemy, to tylko spowoduje to, że e, całość już nie będzie taka stabilna. Jeżeli to wszystko połączymy, e, na pewno nie wpłynie to jakkolwiek negatywnie na, na całe nasze to doświadczenie, a będzie to łatwiej e, dla nas, dla nas zrobić.
No dobrze, mamy to. Stanowisko jest ustawione, arbuz jest stabilnie, luneta, co ważne, jest też stabilna.
Dociążone, myślę, że to się nie ruszy.
Tak, hardoksy są tutaj na tej desce. Deska jest przymocowana do celownika, znaczy celownik właściwie do deski. No i co, idziemy na stanowisko strzeleckie na sto metrów.
Tak, położymy się i przystrzelimy karabin na szybko i zobaczymy.
Mamy tylko jedną próbę, bo tylko jeden arbuz jest, także musi się udać za pierwszym razem.
Musi koniecznie.
Dobrze, słuchajcie, jesteśmy na stu metrach. Maciek się przygotowuje. Tam cel jest ustawiony. No i co? Aha, ważna kwestia. Nie mamy słuchawek, ale to robiliśmy z premedytacją, ponieważ mamy tutaj tłumik i on naprawdę jest wydajny, daje radę, więc po prostu tych słuchawek nie potrzebujemy.
Tak, Optima czterdzieści pięć, yy, A T K naprawdę robi taką robotę, że z tego sześć i pół słychać tak, jakbyśmy praktycznie z dwadzieścia dwa L R strzelali, więc...
Tak, ale to jest, słuchaj, kwestia tego, że ten y, pocisk jest ciężki i on nie przekracza po prostu granicy dźwięku. Jak to jest?
Wiesz co, nie, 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 on e, wręcz jest bardzo, bardzo szybkim pociskiem. E, chodzi o budowę tłumika, po prostu jest na tyle dobrze zbudowany, że ten, wiesz, ten dźwięk fajnie się tam rozchodzi i, i bardzo go mocno spowalnia. Sam, sam, sam dźwięk, e, więc, więc z tego to wynika.
No dobrze, strzelamy. Tam mamy kamerę, także będziecie widzieć, co się dzieje. Zaczynamy. Mieliśmy trafienie.
Dostało.
O, już widzę, gratuluję, gratuluję trafienia.
Co się udało? Luneta rozsypana.
Zobacz, co tu się stało.
Tutaj poszło bokiem, no.
Widziałeś? Czyli tak, trafiłeś w obiektyw, trafiłeś ten obiektyw i teraz pytanie, co się stało z pociskiem?
Mhm.
Być może go... Zobacz, co tutaj się stało.
Tak. Czy przekoziołkował, czy go wybrzuszyło?
Wybrzuszyło go tutaj. Ale wyszedł tędy.
No wyszedł tędy, tak, dlatego patrzę, arbuz.
Arbuz ma ładne takie wycięcie w, od okularu.
Ty, ale gdzie, gdzie arbuz dostał, jest najbardziej ciekawe.
Nie, nie dostał arbuz, zobacz, tu wyleciało tędy.
A, czyli go tak przekoziołkowała aż mocno.
Tak, arbuz jedynie ma tylko odbitkę od okularu, widzisz? Tak. Zerwało taśmę, czyli to było bardzo mocne uderzenie. I kula wyszła sobie bokiem.
Wyszło bokiem.
Nawet
O, tutaj widać nawet, jak cały obiektyw poszedł.
Tak, dokładnie. Tutaj mamy tą y, jakiś rankę, odłamki.
Przeszło bokiem. No fajnie. Wiesz co? Mam jeszcze jedną lunetę.
No to próbujemy jeszcze raz.
Próbujemy jeszcze raz.
Pewnie.
Yy, może tym razem się uda przestrzelić cały tubus. No zobaczymy.
Dobra.
Optyka rozwalona, arbuz się nie ruszył. Jest szansa, że, że przeszło, bo sama luneta nie drgnęła, ale obiektyw rozwalony. Zobaczymy. A! <laughs> Ale jest zajebiście teraz. Jest, przeszło idealnie, nigdzie nie wyszło. No.
No powiem ci, to gratulacje.
Ten... <laughs>
Ty zobacz w ogóle jaki proszek.
Tak, nic nie.
Co, co, co zostało z tego?
Ale masakra, ty dostała centralnie, czyli całą energię przejęła pewnie luneta, podejrzewam, chyba, bo tutaj nic nie wyleciało, nie?
Nie, nie, chociaż takie wybrzuszenie, ale chyba nie. Zresztą sprawdzimy zresztą. Ale wiesz co? Rewelacja. Trafiłeś świetnie.
A, zobacz.
A, jest cało, no.
Uuu. Okular jest cały, czyli po prostu wynik tego taki, rezultat, że no, kula nie, nie potrafiła przebić się przez cały celownik.
Jest w środku.
Jest, musi być w środku.
No musi być w środku. Ciekawe, czy wyleci. Yy, czy wiesz, na tyle się gdzieś tam wbiła w soczewki.
Wiesz co, coś tam...
Co, coś, coś gra, ale to mogą być także soczewki. Coś widzisz coś?
Jest, nie, zobacz ty, bo... Nie widzę. No bo raczej nie, no tu się fajnie, zobacz, jak się wkomponował w ogóle ten.
Tak, tu nie. Dokładnie, ja jeszcze poświecę sobie.
A czy była możliwość, byłaby możliwość, żeby on odbił się i wyleciał?
Nie, no aż tak to nie.
A czy jesteśmy w stanie rozebrać ten celownik, żebyśmy, wiesz, sprawdzili?
Musielibyśmy go po prostu rozciąć już, już na miejscu, bo tak to kręcę, wiesz, yy, krotnością, żeby poruszyć te soczewki.
Rozciąć. Mhm. A przywal jeszcze. Nie, nie wychodzi.
Solidna robota.
Gniotca nie ma miejsca. Zobacz, nie chcę, nie chcę, nie chcę pęknąć.
No. No nie wiem, wiesz, tutaj też nie ma żadnego śladu. Yy...
Nie, no bo zobacz, tu, tu są resztki tego.
Tak.
Yy, jeszcze lunety.
To jest jakiś tam z dziewiątki pocisk. Mały, to na pewno nie jest to.
No więc mamy to. Maćkowi udało się trafić centralnie w obiektyw.
Przeszła, znaczy właśnie nie przeszła, bo chodzi o to, że chyba zatrzymała się w środku, ponieważ cała energia została w lunecie i lunetę aż wbiło do arbuza. Więc
Także gdzie jest ten pocisk? Ciężko powiedzieć. Na pewno nie w arbuzie, ponieważ osta- ostatnia soczewka okularu była nienaruszona. My ją teraz stłukliśmy, próbowaliśmy znaleźć ten pocisk, no niestety nie, nie mogliśmy go zlokalizować. Tu jest, zobacz, jeszcze takie wybrzuszenie. Ale...
jest, no ale to wiesz, on by też nie wypadł z powrotem. To nie, nie, nie ma możliwości, że on by się odbił i by wyleciał.
No nic, ale słuchajcie, zobaczcie. To jest jedna z soczewek, ona ma ponad centymetr grubości. Więc faktycznie ten pocisk miał co robić, przechodząc przez te wszystkie y, soczewki, y, pryzmaty i tak dalej. Więc faktycznie to nie było to takie y, oczywiste, żeby przebić taki, taki celownik.
Mhm. No dokładnie, nie? To jest naprawdę ch- chyba nie do końca możliwe.
Czyli co, obalamy ten mit. Nie da się przestrzelić lunety nawet z tak szybkiego pocisku, jakim jest Creedmoor sześć i pół.
Wiesz co, myślę, że po prostu ilość szkieł i w odstępach mhm. powodują to, że raz, że zmieniają trajektorię, pocisk zaczyna grzybkować, zaczyna bardzo zwalniać, zaczyna wytracać tą energię z każdą partią szkieł i w końcu się zatrzymuje. Tu jest, tak jak mówię, dosyć dużo tego wszystkiego, całych tych szkieł. Szkło jest grube, tak, bo jest twarde. No, nie jest to, nie jest to możliwe.
No czyli co, obalamy ten mit.
Obalamy.
Mamy nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś komentarze odnośnie tego filmu, tego całego sposobu przeprowadzenia testu przez nas, piszcie w komentarzach, my spróbujemy się do tego ustosunkować. Tymczasem będziemy się żegnać i co? Do następnego odcinka. Cześć!
Trzymajcie się, narka.